I witam wszystkich w kolejnym odcinku. Jestem czołgistem i w dzisiejszym odcinku obejrzymy sobie dwa fajne czołgi japońskie czwartego tieru, czyli typę 5 Ke-Ho i typę 1 Chi-He. No i dobra, sobie je wszystkie ładnie wymaksowałem, nie licząc radia. To je wymaksowałem, bo tutaj radyjko chcę na tym, żeby wbić tutaj więcej expa. Tutaj również tego wymaksowałem. Oprócz tego, najpierw sobie zrobię to, potem zrobię. Albo tego nawet nie będę robić, wiecie? To sobie zrobię tu. I cyk, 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 cyk. Dobra, ale mam fajnego pomysłu. To się wszystko zrobi w trakcie. Dobra, to i to, to przerzucę na to. Ale tak to ma mniej więcej najlepsze działka. Najlepszy silnik. Tu jest fajnie w tym czwartym tierze, bo wieżę ma się tylko jedną, tylko działko montujesz i gąski. I jest gites. Dobra. Obejrzyjmy sobie tak, pierwszy czołg. To jest czołg lekki typu Ke-Ho. W 1945 roku projekt czołgu typu 95 Hago był już przestarzały. Ale ZW, muszę na zobaczyć, czy mam włączony mikrofon, mam włączony. W 1942 firma Hino Idosha zaczęła projektować nowy czołg. Prototyp oznaczony typem 5 Ke-Ho, zbudowany w 1944 roku. Projekt czołgu przypominał czołg Czech LTWZ-38, japoński Chiha. Czołg nie wszedł do produkcji seryjnej. Dupa, dupa, dupa. I tak, wytrzymałość 340, moc silnika 150 koni mechanicznych, maksymalna prędkość 50 km na godzinę, maksymalny, znaczy prędkość obrotu 60 stopni na sekundę, pancerz kadłuba z przodu 20, po bokach 16, z tyłu 12, pancerz wieży z przodu 30, po bokach 20, z tyłu 16, uszkodzenia pociskiem standardowym od 56 do 94, penetracja pociskiem standardowym od 65 do 109, szybkostrzelność armaty 25 pocisków na minutę, prędkość obrotu wieży 36 stopni na sekundę, zasięg widzenia, zasięg sygnału, tam bla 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 350. Dobra, i co? Ciśniemy na nim. Pyk. No, na nim robiłem wygrany dnia dzisiaj, ponieważ dzisiaj jest czwartek, 2014 sierpnia 14. Dobra. Mapka Święta Dolina, bitwa standardowa, mapka po fajnej. No, spodobała mi się ta fajna odsłona tej mapki. Nie było źle. Choć powinni tą górę, gdzie teraz jest klasztor, zostawić. Znaczy tak zrobić, żeby można było na to wjeżdżać, żeby takie fajne spotery wjeżdżały i by się je fajnie ubijało, albo i by fajnie się przegrywało przez te spotery. Dobra, bitwa standardowa, tak to wygląda. Ten czołg, taką ma dużą lufę. 57 mm, pocisk przeciwpancerny TP1, uszkodzenia 75, penetracja 87, na goldzie ma znowu uszkodzenia 75, penetracja 131.
A na burzaku uszkodzenia stuwa, penetracja 29. Dobra, idziemy sobie tam na Mordor. Nic bardziej nie cieszy niż Mordor. O, nawet klikłem pomocy, ale widać będę sobie sam. Więc jadę sobie popodświetlać. Przejedziemy sobie tutaj jakoś. Mam nadzieję, że przeżyjemy. Ewentualnie uda nam się coś ubić, ewentualnie się nam nie uda nic ubić. Zagram jedną bitwę. Nie zamierzam dużo grać tym czołgiem ogólnie. Mało bitew tam przejechałem. Dużo, dużo było mi expa za spotowanie po prostu. Dobra, tu również nic nie ma. Giń! Chodź tutaj. Ach, pięknie mnie Hetzer rozwali. No to jest lekki, no nic tam ciekawego nie ma. Zresztą taranuje. Zjeżdżam z góry i taranuje. Dobra. Wyjdźmy sobie z bitwy. Kolejny czołg to Med. TP1 Chi-He. Dane pojazdu. Czołg średni TP1 Chi-He został opracowany w 1941 roku. Czołg ten był efektem rozwoju projektu czołgu TP-97 Chi-He. Jednakże z uwagi na brak stali wyprodukowano łącznie tylko 170 czołgów tego typu. Większość z nich zachowano do obrony Japonii, nigdy nie użyto w walce. Dobra, wytrzymałość 350, moc silnika 240 koni mechanicznych, maksymalna prędkość 24 km na godzinę, prędkość obrotu 36 stopni na sekundę, prędkość obrotu wieży 30 stopni na sekundę, szybkość strzelania armaty 25 strzałów na minutę, uszkodzenia pociskiem standardowym od 56 do 94, penetracja pociskiem standardowym od 65 do 109, pancerz kadłuba, przód 50, boki 25, tył 20, wieża z przodu 50, z boku 35 i 25 z tyłu. No i coś jeszcze muszę tutaj sprawdzić, bo coś tutaj śmiesznego było. Musieli chyba zmienić, bo to było przecież 50. Może w tym? Czy w tym? Może w tym? Dobra.
Dobra, dobra. Ogólnie jeszcze wam pokażę, że ostatnio na tym czołgu pięknie zrobiłem prawie specjalistę. Najwięcej zniszczono 5. Prawie specjalistę, tylko kurde ten Birch Gun mnie rozwalił. Ale bym miał specjalistę. I by naprawdę fajnie się grał na tych... W ogóle fajnie się gra na tym medzie, naprawdę. Czwarty tier super, jest ciekawe jak na piątkach. Na piątym tierze. Bo bardzo szybko dzisiaj mi wbiło 2000 expa. Potrzebuję tylko 13 750 expa na piątkę. Ale dobra. Kopalnia, <laughs> mapa kopalnia, bitwa standardowa. Gramy na szóstki, więc troszeczkę tak nie za specjalnie, mimo tej penetracji 87, no to troszeczkę nie jest za specjalnie. Jadymy gdziekolwiek. Najlepiej za tymi dużymi. Gdzie jedzie KW1S? Jedzie sobie z ski. Dobra, i tu jest helekacik. Może z tym helekacikiem pojedziemy, może go dogonimy, może nie. Ale prawdopodobnie, że nie. Sobie pokampimy tutaj. Mają fajną depresję działa, dobrą, lepszą niż w tych Chińczykach. Aktualnie na tym tierze. Więc nie jest tak źle. Zobaczcie, jak nisko. Dobra, tutaj typ 58 sobie fajnie jedzie. Oh shit. Dym. Haha, uciekam, uciekam, uciekam. Kurde no. Aj, nie trafiłem, nie trafiłem. Kurde no, już prawie go miałem na celowniku. No ale ogólnie piątki przebija. Dobrze. Nie jest tak źle. I ogólnie grał na medek na autocelowanie, więc fajnie, fajnie jest, nie powiem wam. Ale okej, dobra. To będzie koniec odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie fanpage na Facebooku. Tak, to odcinek był chyba najbardziej słaby, jaki mógłby być. Najgorszy z najgorszych. Ale mówiłem sobie tylko jedną bitewkę. Tylko po to, żebym miał... O, przegrałem bardzo dobrze. Żebym go miał tylko zrobione. Żeby taki mój pamiętnik elektroniczny. No i dobrze. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.